Throw a rock into a pond, ripples fade away. Human hearts aren't so lucky. Those battle scars remain. Oh, I can't let go of the one thing I wanted most. I'm chasing echoes, echoes of your ghost. Can't let go of the one thing I wanted most. I'm chasing echoes, echoes of your ghost. La, da, da, da.
Nobody safe. Soon as we step out the cage, we raising all of the stakes. Make no mistake, either you stay in your place or we putting you on a plate. Look at our face, we put the fear in the dirt. We had to struggle for change, pick up the pace. We put in infinite work, that's why we stay getting paid. Y'all running late, we moving on to the next. You still been stuck in the phase, there's no debate. We draw the line in the sand, we say it straight to your face. They underrate, so we put the team on our back. We took the city to state. What it's gonna take? Another S on our chest, another beat in the grave. We innovate, we always switching it up. They can't predict what we say. Come out the cave, they see the blood on our shirt, they see the teeth in the fangs. They watching tape, still trying to figure us out. They think we came here to play. They sending snakes, they trying to give us a curse. They want us taking the bait, but that's okay. We keep on dodging the bull. We keep on saying olay, blocking the way, thinking we flipping reverse, but we keep rushing the gate, stopping the rain. We know they sit on the throne. It's looking easy to take. We not afraid. We put the fear in their bones. Ain't no more running away. They tryna trace, they tryna follow our steps, they tryna copy the wave. Boy, that's so lame. That's why they keep getting curved. You gotta stay in your lane. They wanna claim that we not giving them work, like this is minimum wage. Boy, is you crazy? Why you keep feeding the beast? Now that you open the cage, nobody's safe.
I've been tryna tell them don't start.
Nobody's safe.
If you come then please don't drop your Yeah. If you come, you're messing with a star.
No, I do this for my folks, for my mama and my pops. I don't care if you the cops, anybody could get boxed. If you aiming for my head, then you better take your shot. If you miss, then this fist gon' be cleansing your clock. I don't care if you the press or the feds or an op. If I stretch out these hands, then prepare to get robbed. If your friends said that you had a chance, understand that they probably was never for your friends. They my fans.
Jumped in the ring and I started swinging. Came from the jungles of drunken demons. Fighting them off in the Coliseum. Studied and learned how to target weakness. That's why your team will do better beefing with someone else who was probably vegan. Touch me and lose every single finger. Touch me and watch how I turn the ceiling to
Massacre, as soon as you have the nerve to try to step to me, I will snatch your turf. And matter of fact, scratch that, I will snatch your earth. You tried to breathe to see how the asthma works. We don't compete, I'm not in the class with earth. My boys are down the ball if I say the word. The team is down the hall if I call the serve. I snap and best believe that a massacre.
I been tryna tell 'em don't start.
Nobody safe.
If you come, then please don't drop your guard. Yeah.
Nobody safe.
If you come, you're messing with a star.
Nobody safe. 1, 2, 1, 2, 3. Nobody safe. Yeah, yeah. Nobody safe. Yeah, yeah.
I fell apart when I saw you look at me that way. It broke my heart to see. It was a moment of darkness, a moment in time that I regret for being so heartless. It was a moment of, a moment of, a moment of darkness. A moment of darkness. I fell apart when I saw you look at me that way. It broke my heart to see.
It's too hard, it don't come easy. I went dark, I lost it right.
Serdecznie. Nazywam się Marceli Helowicz, a ze mną dzisiaj jest...
Mateusz Siwiec.
Witamy wszystkich tutaj właśnie zebranych na transmisji, na losowaniu grup do turnieju Winter Wingman Ostrów 2024. Wiele osób może się nie spodziewało nas tak wcześnie właśnie, że tutaj zaraz będziemy robić kolejny turniej. No, ostatnio mieliśmy naszą rozgrywki Esport Legends w listopadzie, no sięgam pamięcią, jakby to było dziś, gdzie właśnie Team A zwyciężyło w naszym turnieju. Także no tutaj mamy troszkę inne rozgrywki, oczywiście w trybie Wingman, czyli 2 na 2 na zmniejszonych mapach. Taka lekka alternatywa właśnie tutaj przez nas przedstawiona. No i dzisiaj będziemy, jak mówiłem, losować te grupy. Jeszcze tutaj chciałem podziękować oczywiście gminie Ostrów, dzięki której może się to odbyć tutaj właśnie te nasze rozgrywki. Dzięki nim również nasza organizacja się może rozwijać, przez co jesteśmy im wdzięczni. Oczywiście wszystko odbędzie się w Centrum Kultury i Bibliotek w gminie Ostrów oraz dziękujemy naszej szkole, Zespołowi Szkół Agrotechnicznych.
Tak, jeżeli chodzi natomiast o same losowanie, to zgłosiło się 8 drużyn, które zaraz poznamy. W związku z czym będziemy losowali dwie grupy, grupę A oraz grupę B. Jeżeli chodzi o skrypt, dzięki któremu będzie to losowanie przeprowadzone, to jest on dostępny na naszej stronie internetowej w zakładce drużyny. To można kliknąć sobie i zobaczyć, żeby nie było jakichś niedomówień. No cóż, nie będziemy dalej przedłużać. Za chwilę będziemy przechodzić do losowania.
Także już tutaj mamy przedstawione drużyny. Tutaj właśnie przedstawmy jeszcze raz tutaj Dogs Gaming, już dobrze znane właśnie w naszej organizacji. Tutaj mamy nową drużynę taką jak TOT, drużynę VIP.
Too old to handle.
Too Old, o przepraszam, czyli Too Old to Handle już było u nas, także przepraszam.
Too old.
Drużyna VIP, UT, Tutaj Paputex po raz kolejny, Ciepłe Dranie również Damage My Head oraz Exec, także no, tutaj będziemy powoli przechodzić właśnie do losowania i zobaczymy, jakie drużyny zostaną tutaj wylosowane w grupie A oraz w grupie B.
Jak widzimy, pierwszą drużyną do grupy A zostało Damage My Head. Teraz będziemy powolutku głosować kolejną grupę i do kolejnej grupy mamy pierwszą drużynę Ciepłe Dranie.
Także zobaczymy, co widzimy, że Too Old to Handle będzie tutaj właśnie zmierzać się z Damage My Head i tutaj widzimy tak samo VIP trafia do grupy B. No i zobaczymy, jak tutaj skrypt nam teraz wylosuje następną drużynę i tutaj jest to drużyna Exec. Także no zobaczymy, co tutaj padnie do grupy B. Dogs Gaming, no tutaj Dogs Gaming może pokazać swój poziom, no zobaczymy, jak się zmierzą w Wingmanach, bo wiemy, że no Wingman jest troszeczkę inne uniwersum rozgrywek, także no zobaczymy, tu zobaczymy, gdzie teraz będzie UT, czy tutaj Paputex właśnie, która z drużyn trafi do którejś z grup. Tutaj wciąż czekamy właśnie na losowanie i tutaj widzimy, że UT trafia do grupy A, przez to właśnie automatycznie do grupy B trafia drużyna Paputex. No to mamy, myślę, dosyć ciekawe starcie tutaj możemy mieć, Mateusz, no Dogs Gaming oraz Paputex, tutaj no wieczni rywale właśnie w naszej organizacji, także no zobaczymy, myślimy, że będzie dosyć zacięta walka. No tutaj może jakoś to skomentujesz właśnie, Mateuszu, co o tym sądzisz?
Co tutaj dużo powiedzieć? No, zapowiadają się, jeżeli dobrze pamiętam, 12 meczy, które się będą odbywały od poniedziałku do środy. No i na tych meczach zobaczymy, jak sobie wszystkie te grupy poradzą. Na pewno starcie Dogs Gaming a Paputex będzie ciekawe, zwłaszcza że będą to rozgrywki BO1, choć z każdej grupy wyjdą dwie drużyny, więc jest szansa, że właśnie to Paputex i Dogs Gaming wyjdą. No to tak trochę o nich wspominamy, ale głównie to dlatego, że już niejednokrotnie, tak jak wcześniej wspomniałeś, mieli oni przyjemność u nas rozgrywać mecze. Jeżeli chodzi o sprawy takie techniczne, to jeszcze dzisiaj w przeciągu, myślę, kilkudziesięciu, kilkunastu minut pojawią się wyniki tego losowania na naszych mediach społecznościowych oraz na stronie internetowej. I jeżeli chodzi o informacje stricte dla drużyn, to harmonogram wstępny tych meczy będzie podany, wysłany na maila oraz też wstawiony na social media w podobnym czasie, czyli w przeciągu około tej godziny. Także myślę, że na ten moment to wszystko. No cóż, czekamy na kolejne informacje na social mediach i pierwsze rozgrywki będą rozgrywane od poniedziałku, mniej więcej od godziny 11 do 15, w zależności od tego, jak długie te mecze będą schodzić.
Oczywiście tutaj nasze wyjście z grup będzie wszystko robione online, a następnie finały właśnie będą odbywały się w Centrum Kultury i Bibliotek Gminy Ostrów, dokładnie w Kamionce. Tam wszystko, adres został podany, resztę informacji znajdziecie na naszej stronie internetowej www.esportlegends.pl. Także no Mateuszu, myślę, że to wszystko na dzisiaj. Także dziękujemy za uwagę i do zobaczenia.
Do zobaczenia.